Hej ciureczki, chciałbym was przeprosić za ostatni brak materiałów i słabe przykładanie się do nich. Muszę odgonić w szkole, plus mam komputer w serwisie. Oraz miałem lekki wyjazd. Generalnie miewam gorsze dni, a we filmach chcę wam pokazywać 100% szczęścia i radości. Dlatego proszę jeszcze o lekkie wyrozumienie i nie krytykowanie mnie za te ostatnie dwa filmy, bo były słabsze. To się zmieni. Dziękuję wam z całego serca za cały support, za te wszystkie łapki.
Adam! Ja ci pomogę!
Take me to a place where they know my name, where everyone knows my name.
Cześć, jak się macie ludziska, nazywam się Weza i zapraszam was do Mondays with Naruciak! To intro było do bani. Przepraszam, Naruciak. Okej, więc jak wiecie, Naruciaka nie ma na razie na YouTubach, więc zastępuję go na jego kanale, ponieważ ma drobne problemy tam z komputerem, zdrowiem komputera, więc może, <laughs> przepraszam z góry, że ten vlog nie będzie taki płynny jak vlog Naruciaka, ale to jego wina, to on wybrał mnie, więc chyba pójdziemy z tym koksem. Naruciaku, dlaczego zerwałeś z Karolkiem? Ja wiem, dlaczego zerwał z Karolkiem, ponieważ Karolek znalazł lepszą i ładniejszą niż Naruciak. No przykro mi, taka jest prawda. Przykro mi, Naruciaku, czasami musisz się pogodzić i skończyć, wiecie, i Karol znalazł tą lepszą i wtedy była ta ona i ona przyszła i powiedziała, aha, musisz zerwać z nim, żeby ze mną, a on powiedział, okej. I wtedy podszedł do Adama i powiedział tak, ej Adam, Adam, muszę z tobą zerwać. Ale dlaczego musisz ze mną zerwać? No bo znalazłem lepszą i fajniejszą. I on wtedy powiedział, okej. I tak właśnie wyglądało to, że ja byłem właśnie, siedziałem tam, jadłem kukurydzę i patrzyłem i tak to było. Ruchasz się, czy trzeba z tobą chodzić? Też mu zadaję to pytanie i zawsze odpowiada tak samo. Trzeba ze mną chodzić. Znaczy z nim. Z nim. Z nim. Z nim. Z nim. Dostajesz opierdziel, jak wydzierasz się przy nagrywaniu?
Proszę nie! Nie działało mi! Nie działało mi! Nie! Nie!
Słuchawki!
Nie!
Czekaj!
Nie! Nie! Nie działał mi przycisk na dół, nie!
Moi drodzy, telefon ma 24 godziny na Facebooku, który pasożytem, który wpakował się we własną sieć.
Nie! Sorry, tato. Sorry. Nie rozłączaj, bo ja teraz nagrywam.
To jest najgorsze wpakować się we własną sieć.
Wyjdź mi z pokoju, no.
Czy byłeś trudnym dzieckiem? BTF Love XD. Może nie byłem trudnym dzieckiem, ale na pewno byłem przystojnym dzieckiem. Co zrobisz, gdyby usunęli ci konto na YouTubie? Ja ogólnie Adama znam dosyć dobrze i wiem, co by zrobił, gdyby mu zamknęli konto na YouTubie. Otóż pewnie otworzyłby nowe. Pewnie otworzyłby nowe, ma dużo znajomych tutaj, ma nas ogólnie na tym YouTubie, my byśmy mu pomogli. Wiem, że YouTube i ogólnie tworzenie filmów znaczy dla niego bardzo dużo, więc on by się łatwo nie poddał. Pewnie miałby lekką załamkę, jak każdy pewnie, który pracował nad filmami tyle czasu i nagle to stracił, ale on by się nie poddał. Ja to wiem i ręczę za niego jak kurde, jak norek za kiełbasę.
Głupi żart. Ile miałeś lat, kiedy był twój pierwszy raz? Otóż Adama pierwszy raz, ja dobrze pamiętam. Sam mi podesłał link. I sam mi podesłał link do tego. I dobrze te czasy pamiętam. Dużo się śmiałem ogólnie, strasznie śmiesznie. Otóż wyglądało to tak.
Dlaczego mojego kolegę cały czas bolą jaja?
Nie, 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 o, o!
Tak, to był właśnie ten pierwszy raz, kiedy mógł kogoś kopnąć w jaja. To też było głupie. Przepraszam, Adam, ja naprawdę przepraszam. To pytanie padło dosyć dużo razy. Kim jest dla ciebie widz? Widz? To nawet ja mogę powiedzieć ze swojego punktu widzenia, że... Otóż nawet ja mogę powiedzieć, że widz to dobry przyjaciel. Widz to ktoś, kto ciebie inspiruje do dalszej pracy. Widz jest dla nas kimś cennym. Każda dobra opinia, każdy dobry komentarz, każda łapka w górę od każdej pojedynczej osoby to jest coś bardzo znaczącego. I wiemy, my, youtuberzy, wiemy, że bez was bylibyśmy nikim. Widzicie, jacy jesteście ważni? Ja bardzo ci dziękuję, że pozwoliłeś mi być u siebie w odcinku. Mam nadzieję, że wam nie zepsułem poniedziałku jako Weza. W ogóle zapraszam na mój kanał gdzieś tutaj, możecie kliknąć. Tutaj. Nie wiem, czy w ogóle będę umiał coś takiego zrobić, ale zapraszam, więc możecie się tam, wiecie, nieważne. Dobra, tak w imieniu Naruciaka chciałem was serdecznie zaprosić, żebyście zafollowowali go na jego page'u Google. Też możecie kliknąć to tutaj, więc followujcie to w ramach weryfikacji, więc chcecie, żeby Naruciak był jeden, jedyny z takim ptaszkiem. Ale jeżeli chcecie, to na pewno klikajcie i followujcie. Potrzebny jemu jest 1500 followersów, więc do dzieła! Mamy oficjalny adres dla Naruciaka, na który możecie wysyłać fanarty. Otóż fanarty będą wysyłane na adres taki. Tutaj gdzieś podam go. Tutaj go podam, więc podaję go. Wciąż go podaję. Piszujcie szybko, bo go już podaję. Więc Adam was serdecznie pozdrawia i życzę mu oczywiście szybkiego powrotu do YouTube'ów, bo tylko na niego czekamy. Ja tutaj tylko siedzę, tylko wypełniam luki, więc hej. Ja skończę. Już, przepraszam. Pozdrawiam Adama. Dzięki, Adam, jeszcze raz, że mogłem tutaj u ciebie być. Dzięki wam wszystkim, że mogliście mnie oglądać. Klikajcie łapkę w górę, subskrybujcie i nie łapkujcie w dół tego Adama, znaczy tego odcinka, bo psujecie mu statystyki tylko przede mnie. Czyli jeżeli chcecie, to zhejtujcie mnie w komentarzu. Mi to wystarczy. Więc ode mnie to tyle. Trzymajcie się, kochani. Mistrzowski miś.